Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule filmu, dalej zostajemy w temacie Czechosłowacji. Będzie to już trzeci z rzędu i na pewno nie ostatni odcinek o ciężarówkach z tego regionu. Zachęcam Was również do zapoznania się z poprzednimi odcinkami o Skodzie siedemset sześć i Pradze V S trzy i S pięć T. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, mam do Was prośbę. Jeśli ktoś z moich widzów ma jakieś ciekawe auto i byłby skłonny użyczyć mi go do nagrania, to piszcie w komentarzach i jakoś się dogadamy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o legendarnej ciężarówce, której produkcję zlecono czechosłowackim inżynierom na polecenie Wehrmachtu. Czyli o Tatrze sto jedenaście, która została stworzona z myślą o wojnie na rosyjskich bezdrożach w warunkach syberyjskiej zimy. Pojazd ten miał przyczynić się do zwycięstwa trzeciej Rzeszy, a w efekcie końcowym pomagał realizować wielkie inwestycje socjalizmu. Przemysł w Czechosłowacji został poważnie rozbudowany po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na potrzeby niemieckiej machiny wojennej. Najeźdźca zawłaszczył sobie wiele firm, w tym właśnie Tatrę, które były zmuszone pracować na rzecz okupanta. No i właśnie Tatra zo-, dostała zaraz po wejściu niemieckich wojsk w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zlecenie na opracowanie dla Wehrmachtu ciężkiego samochodu z wysokoprężnym silnikiem chłodzonym powietrzem. Tatra miała już taki silnik opracowany dla czołgu. Jako pierwszy powstał prototyp, którym była trzymostowa ciężka ciężarówka skonstruowana przez zakłady Tatry w Koprzywnicy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, oznaczona symbolem T osiemdziesiąt jeden i T osiemdziesiąt jeden H. Wyposażona w typowe podwozie Tatry, centralna rura nośna z wahliwymi półmostami oraz w silnik diesla typu V dziewięćset dziesięć o pojemności czternaście i siedem litra, V osiem chłodzony cieczą, ładowność wynosiła sześć i pół tony. Tatra osiemdziesiąt jeden była produkowana w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa. W sumie powstało dwieście dwadzieścia pojazdów tego typu. Oznaczenie H oznaczało przystosowanie do zasilania gazem drzewnym. Natomiast jeśli chodzi o samą Tatrę sto jedenaście, to czescy konstruktorzy szybko opracowali zamówiony pojazd. Wyposażyli go w dwunastocylindrowy, niemal piętnastolitrowy silnik o mocy początkowo dwieście dziesięć, zmniejszonej później do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Pierwsze modele ciężarówki oznaczonej Tatra sto jedenaście miały sześć i pół tony ładowności, ale okazało się, że bezpiecznie można zwiększyć ją nawet o półtorej tony, a w praktyce dzięki swojej konstrukcji Tatry dźwigały o wiele więcej. Wehrmacht pierwsze ciężarówki od Tatry otrzymał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Trafiły one prawdopodobnie do oddziałów sanitarnych i transportowych. W czasie drugiej wojny światowej zakłady Tatra wyprodukowały około dziewięćset sztuk modelu sto jedenaście. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Armia Czerwona weszła w posiadanie kilkunastu sto jedenastek i rozpoczęła ich eksploatację.
Kolejnym odbiorcą modelu Tatra sto jedenaście został resort gospodarki Z S R R, który już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, doceniając właściwości eksploatacyjne Tatry w najcięższych warunkach, zamówił pierwszą partię z przeznaczeniem dla kopalni w, Ma- w Magadanie. Do zakończenia produkcji modelu sto jedenaście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Związek Radziecki kupił około osiem i pół tysiąca egzemplarzy. Zapotrzebowanie Armii Czerwonej na ciężarówki ciągle rosło, jednak ich dostawy z krajowej fabryki były spóźnione i niewystarczające. Oczywiście Rosjanie produkowali własne ciężarówki, aczkolwiek przez trudności z dostawami komponentów produkcja była zdecydowanie za mała w stosunku do zapotrzebowania. Rosjanom brakowało ważnych komponentów wyposażenia dużych ciężarówek. Nie miały one wspomagania mechanizmu kierowniczego oraz sprzęgła. Sowiecki przemysł nie był w stanie zająć się wyrobem tych stosunkowo drobnych części, obciążony dużymi programami zbrojeniowymi, atomowym, rakietowym oraz przygotowaniem kolejnych generacji samolotów odrzutowych. W związku z tym Tatra sto jedenaście stała się standardowym ciężkim samochodem w cywilnych zastosowaniach w Rosji Sowieckiej. Do zakończenia produkcji modelu sto jedenaście w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Związek Radziecki kupił niecałe osiem i pół tysiąca egzemplarzy. Zapotrzebowanie Armii Czerwonej na ciężarówki ciągle rosło, jednak ich dostawy z krajowej fabryki były spóźnione i niewystarczające. Oczywiście Rosjanie produkowali własne ciężarówki, aczkolwiek przez trudności z dostawami komponentów produkcja była zdecydowanie za mała w stosunku do zapotrzebowania. Rosjanom brakowało ważnych komponentów wyposażenia dużych ciężarówek, nie miały one wspomagania mechanizmu kierowniczego oraz sprzęgła. Sowiecki przemysł nie był w stanie zająć się wyrobem tych stosunkowo drobnych części, obciążony dużymi programami zbrojeniowymi, atomowym, rakietowym oraz przygotowywaniem kolejnych generacji samolotów odrzutowych. W związku z tym Tatra sto jedenaście stała się standardowym ciężkim samochodem w cywilnych zastosowaniach w Rosji Sowieckiej. Dlatego odbiorcy czechosłowacka fabryka zwiększyła roczną produkcję z około pół tysiąca w latach wojny do ponad trzech tysięcy w połowie lat pięćdziesiątych. Do Rosji trafiło osiem tysięcy dwieście tych ciężarówek z trzydziestu trzech tysięcy siedmiuset wyprodukowanych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Samochody te świetnie sprawdzały się w chłodnym klimacie, na przykład Syberii, gdzie pomimo ładowności wynoszącej dziesięć ton, Tatry sto jedenaście były często wykorzystywane do ciągnięcia przyczep o łącznej masie nawet sześćdziesiąt ton. Trzeba przy tym zaznaczyć, że ich praca odbywała się na trasach o długości nawet cztery tysiące kilometrów w warunkach złej infrastruktury drogowej i w temperaturze sięgającej często minus pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Proporcjonalnie do rozbudowy przemysłu ciężkiego w Z S R R musiała nadążyć także energetyka, która wymagała poważnej modernizacji. Do transportu było między innymi wiele transformatorów o masie do siedemdziesięciu ton. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Rosjanie zgłosili się do Tatry ze zleceniem budowy ciągnika balastowego, który mógł holować przyczepy o masie stu ton.
Konstruktorzy Tatry zmienili w modelu T sto jedenaście przełożenia skrzyni biegów i rozdzielczej, skrócili rozstaw osi oraz wydłużyli kabinę i tak powstał ciągnik balastowy Tatra sto czterdzieści jeden. Produkcja T sto czterdzieści jeden ruszyła w Koprzywnicy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, jednak fabryka zajęta produkcją limuzyn T sześćset trzy, o których chętnie Wam opowiem w kolejnym filmie, oraz przygotowaniem nowych ciężarowych modeli sto trzydzieści siedem i sto trzydzieści osiem nie miała miejsca na kolejny samochód, dlatego zdecydowano, aby przenieść produkcję T sto czterdzieści jeden na Słowację. Samochód pozostał w produkcji do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Z obu fabryk wyjechało niemal pięć tysięcy ciągników balastowych. Część z nich trafiła do wojska, gdzie holowały przyczepy z ciężkim sprzętem bojowym. Tatry sto jedenaście były używane również w Polsce. Najczęściej spotykanymi wersjami był dźwig Tatra sto jedenaście R oraz ciężki ciągnik balastowy Tatra sto czterdzieści jeden. Produkcja Tatry sto jedenaście zakończyła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy zastąpiono go nowym modelem, czyli Tatrą sto trzydzieści osiem. Wyjątkiem był ciągnik balastowy T sto czterdzieści jeden, który, jak już wspomniałem, produkowano do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. To wszystko w dzisiejszym odcinku. W następnym odejdziemy sobie od tematu ciężarówek, ale będziemy rozmawiać również o pojeździe wyprodukowanym przez Tatrę, także już teraz zapraszam Was do oglądania. Zachęcam również do pozostawienia suba i łapek w górę, bo przed nami jeszcze wiele ciekawych tematów do omówienia. Jak zawsze dzięki wielkie za oglądanie, życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.